Musisz działać, tu i teraz. Konkurencja nie śpi, prawda? Może być tanio, ale ważne, żeby było dużo. Może być za wyższe stawki, ale ważne, żeby było prestiżowo. No i dużo. Wszyscy sfotografowali już wszystkie gwiazdy, a teraz trzeba jechać za granicę i tam się wybić. Może zacząć od sesji za granicą, na przykład z polskimi klientami. O, idź na szkolenie, może się czegoś dowiesz. Kup ten kurs, kup tamten kurs. Oczywiście nie zapominaj o T F P, bo przecież jak jesteś fotografem, to trzeba się rozwijać cały czas i musisz budować swoje portfolio. Nie możesz stanąć w miejscu, prawda? Konkurencja cię prześcignie. Konkurencja nie śpi, pamiętaj o tym. A jak robisz śluby, to już na ciebie czekają te najnowsze sesje stylizowane i nowo otwarte obiekty ślubne w mieście. Jak robisz modę, no to sorry, ogarnij, ile jest teraz trendów w oświetleniu. Ile jest tych trendów na TikToku. Oczywiście musisz cisnąć w mediach społecznościowych swoją markę osobistą, no bo bez tego nie istniejesz. Rolki. No dobra, teraz rolki. Codziennie. Nie masz czasu codziennie? To musi być jakaś wymówka, prawda? Masz czas, tylko nie chcesz go znaleźć. To przynajmniej trzy razy w tygodniu. Muszą być jakościowe. Dawać wiedzę. No ale też fajnie, żeby poszło w viral. Wrzucaj też codziennie zdjęcia, rób zdjęcia, wrzucaj siebie, gadaj Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn, Threads i tak dalej. Musisz być tam aktywny. O, zapomniałam o Xie czy tam Twitterze, jak zwał, tak zwał. Musisz wszystkim odpisywać. No i musisz obserwować tych guru biznesu internetowego. Oni wiedzą, jak żyć. Wyskoczą ci z lodówki, żeby sprzedać ci kolejny kurs robienia rolek i zarabiania pięćdziesięciu tysięcy miesięcznie w trzy dni. Napisz e-booka, a najlepiej napisz trzy. Od razu, w jeden miesiąc. Wydaj kurs, napisz książkę, zrób szkolenie, a najlepiej rób co miesiąc. Ogarnij przestrzeń, zrób tam remont i studio na wynajem. No bo konkurencja nie śpi, a studio to dobry biznes, prawda? No właśnie, konkurencja. Masz być lepszy od konkurencji, nie możesz być za tani, ale też nie możesz być za drogi. Musisz działać, nie możesz przestać. Oczywiście uśmiechaj się na socjalach szeroko i pokaż tym wszystkim ludziom swoją ludzką twarz, bo też jesteś człowiekiem, prawda? Autentyczność jest teraz trendem. Przecież nie jesteś robotem. I pamiętaj o rozwoju osobistym. Zdrowo się odżywiaj, trenuj i wyglądaj. Czytaj dużo książek, wstawaj o piątej rano, zaczynając dzień od szklanki wody z cytryną. Dyscyplina, pamiętaj, rutyna i tak dalej. A może by tak zatrudnić retuszera, może wirtualna asystentka, bo przecież już nie mam w co ręce włożyć, a ktoś musi mnie odciążyć. O Jezu, od samego mówienia o tym już się zmęczyłam. Cześć, nazywam się Anna Pabijańczyk-Staniszewska. Jestem fotografką i nie tylko. A to jest mój podcast Rozpowiedziane, w którym poruszam tematy z zakresu rozwoju, self care, a także branży, w której pracuję. I dziś pogadamy sobie właśnie o tej branży. A dokładnie o kulturze, żeby tutaj na wizji nie przeklinać, przepracowywania się.
Chociaż bardzo chętnie nazwałabym inaczej ten termin. Będę odnosić się akurat do mojego zawodu, bo myślę, że naprawdę warto o tym pogadać. Od dłuższego czasu zauważam chory trend na produktywność. Taki naprawdę przesadzony. Zauważam go właściwie odkąd założyłam firmę, czyli od dwa tysiące dwudziestego roku. Niby mówią, że podczas pandemii ludzie bardziej postawili na self care. Bzdura. Wtedy pojawiły się biznesy online i doszła nam kolejna rzecz, którą, no właśnie, musimy, wypadałoby robić, dobrze jest robić, żeby nie wypaść z obiegu, żeby ta właśnie przeklęta przez wszystkich konkurencja nas nie przegoniła. Niby cały czas mówi się o tym, że powinniśmy troszkę odpuścić, że ta kultura ciągłej, ciężkiej pracy, takiej właśnie ponad siły, już dawno odeszła do lamusa. Ale czy aby na pewno? Czy na przykład narzucanie sobie dziesięciu tysięcy rutyn dziennie, tutaj trening, tutaj joga, tutaj zdrowy poranek, tutaj styl życia, tutaj wstawanie o piątej i tak dalej, i tak dalej. Czy to czasem nie jest za dużo, dorzucając do tego wszystkiego jeszcze przecież, nie wiem, studia, pracę? To docelowo ma poprawić jakość naszego życia. Czy aby na pewno? Myślę, że bardzo często tak i jest to jak najbardziej potrzebne, żebyśmy ruszyli z miejsca i żebyśmy jakoś zaplanowali swój dzień. Te rutyny często mają na celu podniesienie naszego stanu zdrowia i to jest okej. Tylko nie kosztem naszego czasu. Bardzo podobny trend obserwuję w fotografii i wśród moich znajomych po fachu, wśród innych osób, które pracują w tej branży. Wróćmy sobie do tego bycia w internecie. Stało się to ostatnio bardzo istotne, no bo przecież bez mediów społecznościowych twórca internetowy nie istnieje, a teraz fotograf też jest twórcą internetowym. Tworzy, wrzuca zdjęcia. No i właśnie na samych zdjęciach to się już nie kończy, no bo fotograf musi być też kreatorem kontentu. Musi robić rolki, musi robić całą masę innych rzeczy. I kto to mówi? Fotografka, <laughs> która też wrzuca rolki i nagrywa jeszcze do tego podcast. Nie no, śmieję się tutaj. Ale bycie cały czas online jest bardzo męczące, bo my, fotografowie, bardzo pracujemy poza tą siecią, chociaż w sieci też gdzieś to nasze zawodowe życie się toczy. No ale jednak fotograf to nie influencer. I jasne, jestem totalnie za tym, by budować w sieci markę osobistą i pokazywać coś na Instagramie więcej niż tylko samo portfolio. No i sama przecież tak robię. Natomiast są jakieś granice. Sama przekonałam się, że praca nad contentem na Insta to tak naprawdę etat. Montowanie rolek, odpisywanie na wiadomości, robienie story, wrzucanie i pisanie postów nie są to rzeczy, które zajmują pięć minut, A co jeszcze mamy? Obróbkę oferty, robienie zdjęć i w ogóle to, czym tak naprawdę się zajmujemy my jako fotografowie. Robimy zdjęcia, obrabiamy zdjęcia, rozmawiamy z klientami o zdjęciach, przygotowujemy sesje. Chciałabym Wam też powiedzieć, jak wygląda moje stanowisko w tej sprawie, bo ja nie jestem zwolenniczką skrajności i właśnie dlatego dzisiaj zdecydowałam się podjąć ten temat. Chociaż zważając na to, co zaraz opowiem, moglibyście zwątpić w to, co mówię, bo kiedyś w moim życiu skrajność poganiała skrajność, ale tak zupełnie szczerze, jestem raczej pracowitą osobą i tak jak mówiłam o tych skrajnościach, nie uważam, żeby od samego siedzenia i zastanawiania się nad tym, jak osiągnąć sukces, ktokolwiek kiedyś osiągnął ten sukces. Oczywiście sukces to metafora. Jeśli chodzi o mnie, pracuję od piętnastego roku życia, a mam trzydzieści lat. Więc tak, pół życia pracuję. Przeszłam chyba przez większość prac, jakie można by było wykonywać, będąc młodym człowiekiem. Od roznoszenia ulotek, sprzedawania ubrań na Vinted, pracy w gastro, w pięciu sieciówkach z ciuchami, fundraisingu, przez korpo, małe firmy, redakcję, agencję eventową, aż po właśnie freelancing i własną działalność. Oczywiście przez ten cały czas robiłam zdjęcia. No i zawsze musiałam działać. Chciałam, bo życie mnie do tego zmusiło, ale też chciałam, bo bardzo marzyłam, żeby coś osiągnąć. No i mogę śmiało powiedzieć, że potrafię sobie poradzić w każdej sytuacji, bo byłam już w tak różnych, skrajnych i z każdej wyszłam obronną ręką. Więc daleka jestem od gadania farmazonów, że właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, od leżenia i samego wizualizowania sukcesu osiągniecie cokolwiek. Do tego potrzebna jest też praca i dyscyplina. Czasem cięższa, bo są różne okresy, ale liczy się też umiar. Wiara w siebie, pewność siebie i wizualizowanie to też wbrew pozorom ważne rzeczy. No bo nie ma nic gorszego niż pracowanie z założeniem, że i tak do niczego nie dojdziesz. I myślenie jedynie o piętrzących się wydatkach. Dostawianie sobie krzyżyka i skazywanie się na porażkę. Doszłam do takiego momentu, bo też dałam się właśnie zapędzić w ten szał tej kultury właśnie ciężkiej pracy, sukcesu i tego wszystkiego, o czym mówię, że zapomniałam o sobie. I wspominałam Wam w poprzednim odcinku o tym. O moich game changerach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, które wszystkie praktycznie dotyczyły tego, żeby wreszcie zadbać o mój komfort pracy, o siebie, o zdrowie i o to, o co każdy człowiek na wstępie powinien dbać. No cóż, skąd to się wszystko wzięło? Mój dwa tysiące dwudziesty drugi rok był dla mnie wykańczający, no i psychicznie, i fizycznie. Wypaliłam się w pracy fotografki. Brałam na siebie tak dużo, godziłam się na wszystkie istniejące propozycje ze strachem, że coś oczywiście przegapię. Byłam non-stop dla wszystkich dostępna, nie miałam weekendów, byłam cały czas online.
I nie był to jedyny rok. Jechałam tak dwa i pół roku. Non-stop, wliczając w to sytuację, kiedy miałam wypadek i uszkodzoną prawą rękę. Uwierzcie mi, ale nie dość, że zaniedbałam swoje zdrowie do tego stopnia, że przynajmniej raz w miesiącu byłam chora, to jeszcze siadła mi sprawność fizyczna. O psychice już nie mówię, bo pod koniec dwudziestego drugiego roku zrobiłam sobie zamierzone trzy tygodnie wolnego i zastanawiałam się wtedy nad swoim życiem. Wkręciło mi się to wszystko aż za bardzo. Przestała mnie cieszyć fotografia. Powoli zaczęłam to wszystko nienawidzić, zwłaszcza Instagram, na którym cały czas wszyscy robią wszystko lepiej, mocniej, więcej i tak dalej. I tam nigdy nie będziesz good enough. Zawsze jest ktoś bardziej utalentowany, ładniejszy, mądrzejszy. Bardzo mnie to cieszy, że w zeszłym roku wróciłam na normalne tory i zrobiłam to w pełni świadomie, o czym właśnie opowiadałam Wam w poprzednim odcinku podcastu. I właśnie to jest jeden z powodów, dla którego ja teraz w tym momencie podejmuję ten temat. Bo zdaję sobie sprawę, że jest wielu fotografów, wiele fotografek w tym samym miejscu, w którym ja byłam wcześniej. Myślę, że jeśli pracujecie też na innych stanowiskach, a wydaje mi się, że zwłaszcza na własnej działalności, to nie trudno jest dobić do takiego momentu, w którym po prostu się przepracowujemy i nie mamy czasu dla siebie. Dochodzi w końcu do tego, że nasze zdrowie jest, no, nie istnieje <laughs> praktycznie. Stres jest też bardzo wykańczający, a takie życie to ciągły stres. Wszędzie nam mówią, żebyśmy planowali na sztywno swoje dni, żebyśmy cały czas działali, żeby każda nasza luka w ciągu dnia była czymś wypełniona. A ja Wam tutaj udowodnię, dlaczego planowanie na sztywno nie sprawdza się w przypadku zawodu fotografa, ale także kogoś, kto jest muzykiem, maluje obrazy. Oczywiście nie mówię o całkowitym wykluczeniu planowania ze swojego życia, bo ja bez kalendarza bym zginęła i nie pamiętała o niczym. Ale chodzi mi o takie sztywne planowanie każdej minuty, każdej godziny, dosłownie życie jak w zegarku. Nie ma nic gorszego niż zapchać sobie kalendarz zadaniami, których i tak nie zrobisz, bo nie starczy ci czasu. I nie ma nic gorszego niż wmówić sobie, że dasz radę, po czym wypadają losowe sytuacje, takie jak na przykład stanie w korku, wracając z sesji, komputer, który ci odmówi posłuszeństwa i się zawiesi, albo zamula w momencie, gdy akurat przerabiasz zdjęcia, albo chcesz przesłać zdjęcia z karty i coś nie działa. Zdarzają się takie rzeczy. Albo jakaś felerna rzecz podczas retuszu, która wyszła w praniu i musisz ją zrobić, przez co nad obróbką spędzasz pięć godzin zamiast trzech. Kto z Was tego nie zna? Jeśli jesteście fotografami, to na bank chociaż raz mieliście taką sytuację. Albo nagle ktoś wysyła Ci propozycję pracy, którą musisz mocno przekminić, zrobić ofertę indywidualną, bo to wszystko wychodzi poza Twoje standardowe ustalenia.
Musisz też na to odpisać dość szybko, bo liczy się czas. No i jak wiadomo, konkurencja nie śpi. I spędzasz nad tym godzinę lub pół. Odpisać warto od razu, no bo wiadomo, klientom zależy na czasie. Może być też z tego fajna kasa. Nie obejrzysz się, a już minęło osiem godzin, a nawet dziesięć. Albo może i dwanaście. Nie wiesz, bo po prostu tracisz rachubę czasu. A ty masz jeszcze przyjaciół, rodzinę, drugą połówkę, kota, psa, dzieci, a przede wszystkim siebie. No i fajnie by było coś ugotować, pójść na trening, spędzić czas z bliskimi, posiedzieć przed telewizorem, obejrzeć serial, poczytać, albo wziąć kąpiel i po prostu zapomnieć o wszystkim. Ale nie, bo ty siedzisz nad obróbką czy inną ofertą. A w kalendarzu masz jeszcze piętnaście zadań zajmujących pięć minut z cyklu te mniej ważne pierdoły, które warto zrobić. Czy to jest kwestia dezorganizacji? No chyba nie bardzo, bo tego dnia fotograf wykonał to, co najważniejsze, czyli wrzucił coś na media społecznościowe, był na sesji, obrobił zdjęcia i jeszcze do tego wysłał ofertę. Priorytety priorytetów. A że spędził nad tym wszystkim trzy godziny dłużej niż zamierzał, to akurat specyfika tej pracy. Dlatego nie polecam zawalania sobie kalendarza milionem zadań, bo w wypadku tej pracy po prostu to nie działa. Nie da się wszystkiego przewidzieć. Możesz stworzyć sobie listę rezerwową zadań dodatkowych, które zrobisz, kiedy okaże się, że masz na to czas i energię. Ja tak robię i polecam. Ale nie dowalaj sobie do obecnego kalendarza tysiąca zadań zapchajdziur, które i tak nie zostaną przez ciebie wykonane, bo nie masz na to czasu. Będziesz się tylko frustrować, że na twojej liście są cały czas jakieś nieodhaczone rzeczy i będziesz mieć wrażenie, że bardzo mało rzeczy robisz. I wiadomo, do czego to prowadzi. Do frustracji. Planowanie i praca non-stop zabija kreatywność. Zdziwieni? Najlepsze pomysły rodzą się, kiedy mózg nie ma nic specjalnego do roboty. I to jest bardzo kontrowersyjna opinia, pewnie wielu z Was się nie zgodzi, ale jeśli są tu artyści, jacykolwiek, to sami wiecie, jak to jest. Na samotnym spacerze, w toalecie, pod prysznicem albo stojąc na przystanku i czekając pół godziny na autobus, bo nie przyjechał. Kiedy się nudzisz, to po prostu twój mózg też się nudzi, ale też odpoczywa i ma czas na jakieś różne kreatywne działania. Oczywiście nie jestem żadnym psychologiem, ale poczytajcie sobie o tym. Faktycznie tak jest i pewnie wiecie też to ze swojego doświadczenia. Trzymanie się w ciągłym zwarciu zabija w nas ten pierwiastek twórcy, kreatywność. Sprawia, że nic nowego nie wymyślamy. Artysta czasem potrzebuje nudy. Ja miałam takie okresy, kiedy nie byłam w stanie zrobić żadnej kreatywnej sesji, bo po prostu nie miałam na to pomysłu. Bo cały czas byłam zajęta. I w pewnym momencie stwierdziłam, że jestem rzemieślnikiem albo nawet po prostu taką mróweczką pracującą, mielącą w Photoshopie te zdjęcia jedno po drugim, a nie artystką. Dlatego serio, tak ważne jest to, byśmy dawali sobie przestrzeń na nudę.
Nuda może brzmi nieatrakcyjnie, może wydaje się czymś, co zupełnie kojarzy nam się z dzieciństwem, kiedy siedzieliśmy, wszystkie zabawki nam się znudziły i mieliśmy takie, no nudzi mi się, tak. No i w dorosłym życiu rzadko kiedy tego doświadczamy, ale uwierzcie mi, jest to potrzebne. Niestety w naszym społeczeństwie przyzwolenia na nudę nie ma, bo zawsze musisz się czymś zająć, tak? Zawsze musisz coś robić, no powiedz szefowi w pracy, że się nudzisz, to <laughs> przyniesie ci jakieś tysiąc zadań, które są do wykonania i no już tej nudy nie zaznasz do końca miesiąca. Albo w dzieciństwie mogłeś powiedzieć swojej mamie, że się nudzisz, to od razu dostałeś jakieś zadanie bojowe posprzątania pokoju. Polecam skupienie się na priorytetach. Priorytetyzowanie zadań i skracanie waszego czasu pracy to coś mega ważnego. Polecam zrobić sobie analizę wszystkiego, co robisz. Wypisz sobie to, a następnie podziel te zadania według priorytetu oraz tego, jak te rzeczy wpływają na twój rozwój. Czyli ważne, mniej ważne i tak dalej. I to, co jest mało ważne i niepotrzebne, po prostu wywal. Nie zapychaj sobie tym grafika. Zwłaszcza jeśli są to rzeczy, które nie dają ci żadnej korzyści. Nie będę ci też dawać rad w stylu nie masz czasu? No to zatrudnij sobie wirtualną asystentkę, nie wyrabiasz się z obróbką, no to zatrudnij retuszera i tak dalej, bo to jest bzdura. Nie oszukujmy się, ale powiem ci coś, czego w internecie nikt ci nie powie. I wiesz, co to jest? Mało kogo na to stać. To jest rada w stylu źle ci w życiu, to zmień pracę i weź kredyt. No to właśnie takie gadanie. Źle ci w swojej pracy, nie wyrabiasz się, to sobie asystentkę zatrudnij. No dobrze, super, tylko jeśli jesteś freelancerem, <laughs> to, to może być z tym ciężko, no. No nie oszukujmy się. Takie inwestycje w swój biznes możesz robić w momencie, kiedy masz na to środki. I to wtedy jest okej, jak najbardziej polecam odciążanie się od takich rzeczy. Ale w momencie, kiedy masz gorszy okres albo jesteś na początku swojej kariery, no to jest to strzał w kolano. Chyba nie chcesz zostać Januszeksem, który zatrudnia ludzi, nie mając kasy na ich wynagrodzenie. No właśnie. Dlatego jeśli nie masz jeszcze rozkręconej firmy, priorytetyzuj zadania i nie rób tego, co ci się nie opłaca. A jak masz to już wszystko rozkręcone, chcesz się rozwijać, to bierz śmiało osobę do retuszu, asystę, czy nawet kogoś, kto nagra za ciebie rolki. I powiem jeszcze jedną rzecz. Nie musisz być online dwadzieścia cztery na siedem. Ustaw sobie godziny, w jakich odpisujesz ludziom na socjalach. Jesteś aktywny. Aktywna.
Polecam tryb nie przeszkadzać w iPhone'ie, to jest mój ulubiony tryb, o którym już mówiłam w poprzednim odcinku, bo bycie online i włączone non-stop powiadomienia naprawdę ryją banie. To nie jest nic fajnego. To jest męczące. Polecam również nie odpisywać w weekendy na wiadomości i ustawienie sobie takich godzin pracy, bo to, że pracujesz sam na siebie, to nie znaczy, że nie możesz mieć ustawionych godzin pracy. Możesz. I po Twoich godzinach pracy włącza się moja ulubiona opcja nie przeszkadzać. Odobserwuj też to, co Ci nie służy. Jeśli obserwujesz jakieś konta, które wszyscy obserwują, lub jeśli te konta trafiały do Ciebie kiedyś, a teraz już nie, no to wywal te konta. Osobiście nie polecam też obserwowania dużej ilości twórców internetowych sprzedających różne rzeczy. Ja tym ludziom podziękowałam i usunęłam ich z pola widzenia. Obserwuję jedynie tych, którzy mnie nie triggerują i nie przekazują na każdym kroku, jak bardzo źle nie prowadzę swojego biznesu i jak to mało nie robię. Usuń takie konta, nie potrzebujesz ich w swoim życiu. Obserwuj to, co Cię inspiruje, to, co faktycznie ma jakąś wartość edukacyjną albo jakąkolwiek inną. To samo z konkurencją. W ogóle pogadajmy sobie o tej konkurencji, bo ja się tutaj tak z tego śmieję, dlatego że osobiście uważam, że nie musisz jej obserwować. I ja wiem, że wszystkie poradniki każą to robić, by być kluczowy taki cytat, o krok przed konkurencją. Znacie te wszystkie powiedzonka, prawda? Konkurencja nie śpi i tak dalej. Bo ja na przykład konkurencją się nigdy nie przejmowałam, robię swoje. Nie czuję nienawiści do innych fotografów. Wręcz podziwiam osoby, które fajnie się rozwijają i im kibicuję. Niestety jest jedna rzecz. Porównywanie się do innych. I na to powinniśmy zwrócić uwagę. To akurat myślę, że dotyczy nas wszystkich, zwłaszcza artystów, bo często no, czujemy się trochę gorzej niż inni i lubimy sobie tak właśnie pooglądać kogoś z tysiąc razy lepszym doświadczeniem i zastanowić się, kiedy ja będę robić takie rzeczy. Jeśli się postarasz, to będziesz. Ale póki co. Jeśli boli cię to, że inni robią tyle sesji, dodają tyle rolek, treści, robią tyle szkoleń, otwierają swoje studia, nie obserwuj ich. Usuń te osoby i rób swoje. Skup się na sobie, a nie na innych. Podglądanie innych nic ci nie da, chyba że cię to motywuje, no to wtedy spoko. Ale jak zaczynasz się porównywać, no to ogranicz bodźce, które to w tobie wywołują, no i odobserwuj te konta. Inną sprawą jest też to, że no nie wszystko złoto, co się świeci, tak? Czyli to, co obserwujecie w internecie, nie zawsze jest takie kolorowe. I pamiętaj, że trawa jest zawsze bardziej zielona u sąsiada i to, że ktoś wrzuca dużo rzeczy, dużo sesji, skąd możesz wiedzieć, czy na przykład ten projekt to nie jest T F P? Że to wszystko są zlecenia. Wiecie, ludzie koloryzują w sieci. A poza tym, jeśli obserwujesz dużo osób, to każda z tych osób, powiedzmy, doda trzy rzeczy na tydzień. A ty widzisz kumulację tych rzeczy i wydaje ci się, że wszyscy robią tyle rzeczy a ty nie robisz nic. No jest to strasznie destrukcyjne, dlatego zadbaj o swój komfort psychiczny i ogranicz te wszystkie obserwowane konta, jeśli, jeśli źle na ciebie działają. Zadbaj o czas dla siebie i o swoje zdrowie. Fotograf i w ogóle każdy freelancer nie ma wolnego, nie ma urlopu. No, no nie możesz iść do szefa i powiedzieć, słuchaj, chcę sobie jechać w wakacje na dwa tygodnie do Jastarni i proszę mi tutaj dać urlop. Musisz sam siebie zapytać, czy stać cię na wyjazd do Jastarni <laughs> i na dwa tygodnie wolnego, albo zrobić sobie workation. Nie możesz też iść sobie na L cztery. No to znaczy możesz, ale na bardzo niekorzystnych warunkach. No, gorszych niż na umowie o pracę. Krótko mówiąc, prowadzenie działalności w Polsce nie jest kolorowe. Dlatego musisz bardzo mocno się sobą zaopiekować, zadbać o siebie, dbać o to, co jesz, uprawiać sport i robić wszystko, żeby jednak mimo tego ciężkiego pracowania odpocząć i dbać o swoje zdrowie psychiczne, o czym już wcześniej mówiłam parę razy. A jeśli jest bardzo źle i nie radzisz sobie w tym wszystkim, widzisz, że dotknął cię pracoholizm, masz ciągłe wyrzuty sumienia, czujesz, że robisz za mało, a tak naprawdę robisz bardzo dużo, to myślę, że to jest dobry moment, żeby się udać do kogoś mądrzejszego i po prostu pójść na terapię. Poczucie winy, poczucie beznadziejności może naprawdę zniszczyć życie. Dlatego ten cały kult, sami wiecie czego, ciężkiej pracy, tak to nazwę, nie jest dobry. To jest bardzo wyniszczająca człowieka maszyna. Tak ważne jest w tym wszystkim, żeby nie zapomnieć o sobie. W morzu tych pięknych kont na Instagramie, tej konkurencji zarabiającej dziesiątki tysięcy i tak dalej. Po prostu spojrzeć też na siebie i się zastanowić, czy, czy jesteś szczęśliwy, czy to jest okej. I czy jako fotograf faktycznie chcesz robić te wszystkie rzeczy. Zacząć sobie stawiać priorytety. Chyba w każdym odcinku będę polecać Wam jakąś książkę, bo dzisiaj chciałabym Wam polecić książkę Inaczej Radka Kotarskiego, która myślę, że bardzo mocno może wpłynąć na osoby, które mają problem z takim właśnie zarządzaniem czasem, z zbyt dużą ilością obowiązków w pracy i tak dalej. Czytajcie sobie tą książkę, myślę, że może Wam pomóc. Jest tam dużo takich praktycznych, fajnych rzeczy, które no, mogą odmienić Waszą pracową rutynę. Jeśli chodzi o mnie, to dzisiaj byłoby to na tyle. Dajcie koniecznie znać, jak się podobało. Dbajcie o siebie i pamiętajcie o tym, żeby nie porównywać się do ludzi w internecie. Trzymajcie się ciepło. Pa!